Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z gry Remains. Jak widzieliście e, przed chwilą na początku, e, udało mi się zebrać wszystkie czarne skrzynki. Polowałem, leciałem sobie e, moim cudownym statkiem kosmicznym. Tutaj mamy radar, który pokazuje nam, gdzie są szczątki, więc praktycznie nie było to wcale trudne. I tak sobie leciałem, leciałem, zbierałem po kolei czarne skrzynki, no i jak widzicie, mamy wszystkie. A więc tak, to jest już yy, decryption zostało zrobione, Cykada tak samo, Dragon Crew to jest nowe, Sparrow zostało zrobione, Lewiatan został zrobiony, więc mamy ten Dragon Crew, jak widzicie, do yy, rozszyfrowania, Solarity do rozszyfrowania i Gorgon do rozszyfrowania. No więc zróbmy to razem i wtedy chyba już potem praktycznie, moi drodzy, mamy wszystko. Nie ma innych rzeczy w update'cie, więc tak naprawdę jeżeli rozszyfrujemy te czarne skrzynki, to grę mamy praktycznie skończoną. Dragon Crew spróbujmy rozszyfrować. O kurka. Dobra, no to nie będzie łatwe. Już widzę problemy. Ja zapomniałem, jak to się robi, bo długo nie grałem w tą grę. A więc tak, stąd leci, ale my chcemy, żeby on do tego nie dotarł, więc trzeba to tak otworzyć. Dobra, stąd leci. Musi to, dobrze. Tutaj nie dojdzie, już dojdzie, już dojdzie. Do tego nie może dotrzeć, więc zamykamy w ten sposób.
Tak zamykamy, żeby do tego nie dotarło. A tutaj zrobimy to w ten sposób. Następnie to możemy otworzyć. Tutaj nie dotrze. Wydaje mi się, że to mamy. Czekajcie. Stąd leci. Może dotrzeć tędy. Tu. No, wydaje mi się, że jest dobrze. Tak jest. Dragon Crew, do you read me? I call the base. Czy mnie słyszycie? Ja dzwoniłem do bazy. Mamy straty. Mieliśmy techniczną um, um, failure. Um, no coś, jakiś błąd techniczny. Generator w, e, eksplodował, czyli wybuchł. Potrzebuję pomocy. Do you copy? This is the Dragon Crew. Czy słyszycie? E, tutaj e, załoga smocza, smoka. E, e, chciałbym, zarządzam, e, proszę o e, zespół ratunkowy. Kod pięć zero cztery. E, straty coraz większe. We are, próbujemy to naprawić, ale nie, nie, nie uda nam się zbyt długo. Czy słyszycie? Ale no, no, nie będziemy mogli kontynuować niedługo. No, we won't last, last long, czyli długo nie, nie będziemy mogli tego robić już. Nie przetrwamy długo. O. Powtarzam, kod pięć zero cztery, potrzebuję pomocy. Koniec komunikacji. Mamy to. Teraz Solarity. Kurczę, będziemy mieli sto procent. Zobaczymy, co się stanie. Decrypt. No dobra, bawimy się w kolejną łamigłówkę. A więc tak, stąd lecimy. Cyk, cyk, żeby do tego nie dotarło. Tu pięknie jest ustawione. Tu trzeba otworzyć. Tutaj, żeby nie dotarło. Tutaj, żeby nie dotarło do tego. Pięknie. Tu otworzone. Otwarte. Wybaczcie. Tutaj nie dotrze. Tutaj nie dotrze. Tu otwarte. Tu otwarte. Powinno być git. Solarity. Board Gorgon see what's going on with you. Board Gorgon widzi, co się z tobą dzieje. Słyszycie? Dzwonimy, wzywamy gor-, załogę Gorgona. Jak on, how can you hear? Czy słyszycie? Czy, czy, słyszy, widzimy, że macie potężne um, um, damage. Kurczę, <laughs> teraz mi polski język uciekł, właściwie tłumaczenie mi uciekło. Straty jakieś, no po prostu uszkodzenia. O. Spróbujemy, próbujemy skontaktować się z załogą Gorgona. Komunikacji, komunikacja jest zepsuta. Statek ma potężne uszkodzenia. Próbujemy wysłać zespół ratowniczy.
I otrzymaliśmy zgodę na to, żeby wysłać brygadę do Gorgona. Słyszeliście, baza? Baza, odpowiedzcie. Zarządzam protokół siedem osiem sześć. Koniec komunikacji. Dobra, zostało nam jeszcze Gorgon. Ale najpierw, moi drodzy, ja coś zjem, bo ja zaraz umrę z głodu. Czy ja mam jakieś jedzenie gdzieś tutaj? Ja coś tutaj mamy, dobra. O, mamy takie coś, dobra. To jakiś soczek chyba, czy coś, energy drink. Dobrze jest. No to robimy, moi kochani, ostatnią misję. Gorgon, The Crypt. Ok, no to więc tak. Sto, o, tutaj już tak trudniej. Stąd lecimy. To musimy otworzyć, to musimy otworzyć i to musimy otworzyć. Dobrze. Teraz lecimy stąd. Tak musimy otworzyć i tak musimy otworzyć. Super. Lecimy stąd. Tu musimy otworzyć. Tu. Tutaj idzie dobrze. Tu idzie dobrze. I teraz pytanie, jak tutaj? Tak nie. W ten sposób, żeby nie doszło tutaj. No i to musi być tak otwarte. Teraz powinno być git. Zobaczmy. Tak jest. Error, errors in navigation were not, not noticed. Błędy w nawigacji zostały dostrzeżone. Sensory wy, wykryły emisję. Nie możemy zdeterminować typu radiacji. Jesteśmy poza kursem. System kontrolny nie działa. Próbujemy naprawić nawigację. Niestety są uszkodzenia wielu modułów. I, i zarządziliśmy ich reset. Załoga widzi coraz więcej problemów z ciśnieniem, dostrzega. System tlenowy jest w normie. Prosimy o pomoc. Sensory zakodowały. Sensory znowu coś wykryły, coś, dobra. Typ radiacji nieznany. Start, punkt startowy K I L osiemset piętnaście E X D. Czekamy na pomoc. Koniec komunikacji. Wszystkie transkrypcje zrobione. sto procent. Moi kochani, praktycznie grę przeszliśmy, bo zrobiliśmy wszystko, co można było zrobić. E, tutaj mamy silnik, mamy e, światło, także jest wszystko ok.
Ship Components, pozostałe rzeczy to są po update'cie, którego jeszcze na razie nie było. Tu wszystko mam odkryte, wszystkie czarne skrzynki zrobione. Moi drodzy, pięknie. Wszystkie, tutaj mamy wszystkie e, praktycznie rzeczy zbudowane, recyklery, inne dekora-, dekoracje. No oczywiście tego ja nie będę się w to bawił, w takie dekoracje. Tutaj mamy silniki, tutaj mamy stół do rap-, do reperowania, tutaj mamy sonar nasz tam, który szuka statków, e, e, sz-, e, szczątków statków. Tutaj mamy ten śmieszny robot, który jest teraz, em, na szczęście śpi, bo on mnie denerwował. Tutaj mamy jedzenie, mogę sobie wziąć nawet, a co tam? O, cyk, mniam, dobre było. No i mamy, y, kopiarkę trzy D. Świetnie. U góry mamy, em, jak widzicie, panel słoneczny, pułapkę. Y, tutaj mamy jakiś przekaźnik prądu i tam dalej mamy pułapkę, y, która łapie, y, właśnie śmieci kosmiczne. Moi drodzy, tyle. Tyle o tej grze. Wydaje mi się, że czy jest ona fajna, ciekawa, to jest praktycznie, jak widzicie, y, gierka taka spokojna, robiona chyba, wydaje mi się, przez jedną osobę, więc co tutaj dużo wymagać. Ogólnie jest fajna gierka, fajnie się, przyjemnie się w nią gra, ale już na razie czekam na nowe update'y, bo zrobiliśmy wszystko. I ja wiem, pisaliście mi tutaj, żebym bazę inaczej zbudował. Mi się dobrze, e, lata tą kwadratową bazą trzy na trzy. Super jest. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Taki krótki filmik właśnie, e, pokazujący zakończenie, e, właściwie zakończenie, no tu nie ma zakończenia, ale po prostu pokazujący, że zrobiliśmy wszystko. Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie, e, zachęcam. Ja sobie jeszcze o, odpalę na koniec. Cyk. Światło jest włączone też, tak. Silniki, zobaczcie, jak pruje. Więc tak, dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.